Czy możliwa jest współpraca pomiędzy regulatorem a podmiotem nadzorowanym? Moim osobistym zdaniem ta współpraca jest niezbędna, jeżeli mówimy o wdrażaniu nowych rozwiązań regulacyjnych czy adresowaniu odpowiednich ryzyk, które są, to wymaga współpracy pomiędzy regulatorem i uczestnikami rynku. Tylko wtedy możemy tak naprawdę zbudować przestrzeń do wspólnego dialogu i wypracowania rozwiązań, które będą adresowały odpowiedź właśnie na ryzyka czy ewentualnie potrzebne zmiany od strony regulatora, ale jednocześnie pozwoli rynkowi efektywnie wdrażać te rozwiązania i realizować cele, które zostały przewidziane. Jaka jest wartość certyfikatów E F P A? Są to bardzo wyjątkowe certyfikaty i bardzo prestiżowe. Jeżeli mówimy o liczbie osób, które mają takie certyfikaty, to w Europie siedemdziesiąt tysięcy. W Polsce, pomimo że działamy już od dziesięciu lat, jednak no, zbliżamy się dopiero do tysiąca, ale to oznacza, że tak naprawdę przed nami przyszłość i na pewno w długiej perspektywie będziemy mieli odpowiednio dużą liczbę doradców, którzy mają ten certyfikat, także będą mogli świadczyć usługi na najwyższym poziomie, przede wszystkim w interesie klienta, dostarczą rozwiązania, które będą spełniały jego oczekiwania, ale i również doradca będzie taką osobą, która w długiej perspektywie będzie partnerem do rozmów o biznesie, ale też potrzeb, które są związane z punktu widzenia całej rodziny, bo musimy pamiętać o tym, że doradztwo to nie dotyczy tylko i wyłącznie samych instrumentów finansowych. Trzeba patrzeć na to całościowo i przekrojowo, a czasami nawet uświadamiać klienta, jakie dodatkowe warunki albo ewentualnie instrumenty finansowe czy rozwiązania są niezbędne, żeby usługa, która jest świadczona, była kompletna.